I dzisiaj mam tym większą satysfakcję, że przed 4 laty, kiedy spotkaliśmy się w Łomży, w obecności pani premier Beaty Szydło i podjęliśmy decyzję o skierowaniu Via Baltiki do realizacji, to wiele głosów pojawiło się oto takich: to jest niemożliwe, wy tego nie wybudujecie, nie znajdziecie finansowania. Nie będę tylko zwracał się tutaj do przedstawicieli mediów, ale to wówczas dziennikarze właśnie tworzyli taką narrację, że nie będzie środków, z których zbudujemy tą drogę. W 2017 roku dzięki decyzji ówczesnego ministra finansów, dzisiaj premiera, wówczas wicepremiera Mateusza Morawieckiego, zwiększyliśmy i decyzji rządu, zwiększyliśmy fundusz, limit Krajowego Funduszu Drogowego na 135 miliardów złotych. I w tych 135 miliardach złotych i znalazła się Via Baltica, i znalazła się Via Carpatia, bo to kolejna droga, która otwiera nam możliwości wykorzystania potencjałów regionów, potencjału gospodarczego przede wszystkim, który do tej pory jest uśpiony, który do tej pory jest niewykorzystany. Pragnę podziękować generalnemu wykonawcy. Postawiliście Państwo przed sobą zadanie, dotrzymaliście Państwo słowa i 3 dni przed terminem złożyliście wniosek o ZLIT. Bardzo za to dziękuję. Wszystko to, co zostało zaplanowane, jest zrealizowane. Panie wojewodo, dziękuję za pracę pańskich pracowników, za pracę pana służb. Dzięki tym pracom mamy ZLIT w terminie. Jeszcze raz dziękuję Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych na ręce pana dyrektora, na ręce pana dyrektora Bożłowskiego, dyrektora oddziału, ale oczywiście dziękuję również panu dyrektorowi Jackowi Grydze. Dziękuję wszystkim urzędnikom Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad. Wszystko to, co się dzisiaj tutaj zaczyna na tym jednym z 11 odcinków Via Baltiki, przyczynia się do tego, że nie tylko Polacy, nie tylko regiony do tej pory po części wykluczone komunikacyjne, ale wszyscy ci, którzy jadą tranzytem, a szczególnie Litwini, Łotysze, Estończycy, Finowie, mogą być pewni. Polska jest otwartym krajem, która dysponuje i poszerza swój Swój ruszt komunikacyjny złożony z dobrych, bezpiecznych, przewidywalnych dróg. Życzę wszystkim Państwu, ale przede wszystkim wykonawcom, którzy zostawią tutaj część swojego życia, bo tak to po prostu jest. Inżynierom, operatorom maszyn, wszystkim tym, którzy na co dzień będą pracowali na budowie, inżynierowi kontraktu, inżynierom nadzorującym pracę. Życzę Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych, żeby już bez jakichkolwiek przypadków ta inwestycja tych negatywnych, wypadków negatywnych, żeby ta inwestycja była realizowana, a tutaj zebranych rolników zapewniam, że zgodnie z trybem ustawy, specustawy o specjalnych warunkach realizacji inwestycji drogowych, wynagrodzenie za nieruchomości, które przejęte zostały pod budowę autostrady, zgodnie z ustawą zostanie wypłacone w określonych terminach przy zachowaniu wszystkich procedur.